Słuchajcie, Złoty Bazyliszek często wam mówi, inwestujemy w złoto, tak? Natomiast tego typu walory, słuchajcie, łańcuchy, nie kupujemy takich rzeczy w jakichś sieciówkach. Popatrzcie, to jest łańcuch, którego wartość to jest, jeżeli chodzi o kruszec, powiedzmy 20-30 tysięcy złotych. Pójdziecie do sieciówki, zapłacicie parędziesiąt tysięcy, 40, 50, 60. Natomiast jaka jest opcja? Szukamy miejsc, gdzie można kupić tego typu walor, splot królewski i płacicie ile? Kruszec, dodajemy do tego trochę robocizny. Czy to będzie plus 10, 20, 30%? Jest to o wiele mniej niż to, co zapłacicie w sieciówkach. Chcecie zrobić przyjemność drugiej połówce? Szukacie jubilera, szukacie dealera, u którego <laughs> znajdziemy tego typu walory. Splot królewski. Zapraszam, szukajcie takich opcji.
I put my armor on, I'll show you that I'm unstoppable.